Słucham, z kim mam przyjemność?
Halo?
Z kim mam przyjemność?
Arkadiusz Romanowski z tej strony. A nie, nie, odzwonię do pana z działu kontroli jakości Międzynarodowej Platformy Inwestycyjnej R X Trade. Odnośnie pana wcześniejszej rozmowy z naszym menadżerem, panem Przemysławem. Pamięta pan w piątek? A Przemysław do pana odzwonił. Słyszy mnie pan?
Słyszę, słyszę.
Super. Panie, nie. E, musi pan zorientować, co panu nie było wytłumaczone do końca, bo rozumiem, e, nie zaczął pan współpracę, bo jakieś informacje panu brakowało na, to, na temat tej oferty.
No były pewne informacje, ale to jest moja tajemnica.
E, tajemnicę, bo pan nie zaczął. Czy tajemnicę?
W czym mogę panu pomóc, proszę pana?
A nie, nie, odzwaniam, żeby sprawdzić robotę naszego menadżera, pana Przemysława. E, czy byli wszystkie wytłumaczone panu warunki współpracy e, oraz pakiety? E,
Zadam panu pytanie, pytanie z natury magii i religii. Czy wierzy pan w Boga?
nie, proszę pana.
To nie mamy o czym rozmawiać.
Ale to nie o to chodzi nawet.